No, zaczyna być ciekawie, bo wahadło po wahadle. A mi się cholera czas kończy, już przecież miałem zapas półgodzinny i teraz jestem już troszkę zdenerwowany. Dobra, jadę. Ano, siema, siema. Dzisiaj jest pierwszy dzień października 2022 roku. I tak się przyznam, że październik w rankingu moich ulubionych miesięcy zajmuje dosyć wysokie miejsce. Nawet jest w czołówce. A dlaczego, to może innym razem opowiem. A ja właśnie wybieram się na kolejną przygodę na szlaku weselnym. Mój szlak weselny tegoroczny powoli dobija do końca. A dzisiaj jestem dość daleko od domu, bo pan młody mieszka przy samej granicy rosyjskiej i bliżej będę miał stamtąd do Kaliningradu niż do Olsztyna. No ale co dalej, to już mówię. Byłem już na weselach strażackich, na weselach policyjnych, na weselach wojskowych. Chodzi o to, że na przykład <clears throat> dwójka policjantów czy dwoje wojskowych pobierają się. Wiem, jak to wygląda. Ale byłem też na weselu rycerskim, gdzie członkowie Bractwa Rycerskiego biorą ślub. I dzisiaj właśnie mam takie wesele, wesele rycerskie. Będzie fajnie i myślę, że mam fajny materiał, dlatego z wielką radochą dzisiaj jadę na to wesele, bo wiem, że fajny materiał się uzbiera. Tym bardziej, że jest bardzo ładna pogoda, jest październik, jest kolorowo, tylko będzie szybko ciemno i szybko zimno, no ale nie można mieć wszystkiego.
Witam.
Cześć <clears throat> Rafał.
Coś pomóc, zabrać?
Nie, ja wiesz, tylko aparat biorę i już się tam do was loguję, nie?
A, dobra.
Dobra, ja gotowy. O Boże, no jaki piesek, jaki piesek, ojej.
I na wprost.
Dobra, na wprost, tak? Dobry.
Dobry.
Cześć, Rafał, cześć.
Mirek. Gabryś.
Rafał. Cześć, Rafał. Fotografujesz pan to kolego, tak? Znalazłeś miejsce bez problemu?
Tak, no nawigacja myślę, że była dosyć pomocna.
Ty z Olsztyna jechałeś?
Tak, tak.
Pan jest tatą, tak?
Tak.
A tu granica zaraz, co?
Tak. To jest po prostej linii tak z 6-7 km.
No. Spinki z toporkami.
Ja tą wódkę będę miał, a ty przelewałeś tam to jeszcze?
Tak, to masz nalane dwie kraty po 20 chyba.
Pan młody już ubrany, ma bardzo fajne spinki z symbolem toporka. Ja lubię toporki, także mi się tutaj ta spinka jedna z drugą bardzo spodobała. A teraz mamy godzinę drogi do Panny Młodej. Jadę do Mrągowa, a potem do kościoła do Świętej Lipki. Szlak weselny wyznaczony balonami. Ej, halo, dzień dobry, Rafał z kamerą.
A to nie do mnie, przepraszam.
Dzień dobry, jaka piękna. Co tam narzucić?
Photoshopa kamerzysta.
Photoshopa?
Photoshopa jak będzie trzeba na malutko.
Fotokota. Koronki, koroneczki.
O, tu, proszę. Oho, ho.
O, będzie pite, widzę. No dobra, scena najazdu teraz. Dobrze, mamy godzinę 14:23, ślub jest o 15:30, także teoretycznie godzina luzu, ale droga do Świętej Lipki z Mrągowa to jakieś 20 minut. Tam bym chciał się po pierwsze rozstawić, zrobić jakieś ładne ogrywki, bo Święta Lipka jest bardzo ładnym kościołem z zewnątrz. No i tam powoli powinni przyjeżdżać rycerze, bo rycerze chyba przyjeżdżają. Czy co robią rycerze, jak przybywają może, albo nie wiem, przybywają. Tam już zaczną przybywać rycerze, także no, chciałbym się na nich skupić i pokazać jak najwięcej tego całego zamieszania, bo tam będzie szpaler z rycerzy, będzie przyprowadzenie przez pana rycerza młodą do taty, tata przyprowadzi do pana młodego, rycerze się potem rozsiądą i dopiero się pojawią na koniec ślubu, po wyjściu z kościoła. Także jadę teraz kierunek Święta Lipka.
Sanktuarium Matki Boskiej w Świętej Lipce. Bardzo ładny budynek, bardzo ładny kościół z ciekawą historią. Ale to jest vlog pana kamerzysty, a nie pana historyka, więc niestety nic nie powiem o tym kościele, bo mam za mało kompetencji, ale mogę go ładnie pokazać. Jest piękny. Szkoda, że drona nie mam.
Naprawdę wspaniała broda. Szacunek.
A twoja też. <laughs> Tu, okej. Mam, spełniam wszystkie wymagania, mogę wchodzić. Wchodzimy do kościoła. O, a nie, że bez flesza. Dobra, to ja nie mam flesza. Jeszcze nic nie jest przygotowane, jakaś tam wycieczka jest i pani przewodnik opowiada o Świętej Lipce. No ja trochę kiedyś słyszałem, muszę się przyznać, ale to nie na tą chwilę teraz. Teraz muszę się zająć państwem młodym. Państwem młodych. Państwo młodzi, państwem młodym. Młodymi. A weźcie tak ładnie sami razem i idziemy, co? Do mnie, dobra?
Tą bramą?
To, no a którą? Wybieramy tą?
No nie wiem, którą, no tą, w tą prawą.
W tą może trafię plecami, dobra? <laughs> Idziemy.
Witamy w Świętej Lipce.
Specjalnie teraz idę w tą stronę, żeby pokazać, że za mną jest wycieczka. Wycieczka oczywiście co robi? Fotografuje. I kiedy już mają cały kościół obfotografowany, to zajęli się teraz państwem młodych. Państwo młodzi, państwem młodym. O! A gdzie są?
Czekamy na rycerzy.
Aha, oni dojeżdżają.
Czy tam przed samochodem stoi akurat.
Dobra, okej. Rycerze są?
Okazało się, że nie.
Nie ma? A co ja?
Nie będzie wprowadzenia i dlatego Patryk już jest pod ołtarzem.
Ale dojadą, tak?
Wysłuchaj, Boże, nasze pokorne prośby i udziel tym nowożeńcom swojej łaski.
Spokojnie dzisiaj. Spokojnie. Tutaj już wycieczki się rozjechały. Teraz zostaliśmy sami. Tylko rycerze nie dojechali.
Tak samo na tym weselu w Kanie Galilejskiej było. Świetnie się rozpoczęło. I w momencie, kiedy Patryk również się urodził, a nawet jeszcze wcześniej. I na pewno są tutaj osoby też w kościele, które były zaangażowane w to, jak się poznali.
Dobra, rycerze dojechali. Dojechali rycerze, widzę, także będzie szpaler.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy
Chcemy. Ja, Patryk, biorę Ciebie, Joanno, za żonę i ślubuję Ci
miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Członkowie kapituły Rycerstwa Ziem Zakonnych w służbie Ordo Fratrum Domus Hospitalis Sanctae Mariae Teutonicorum in Jeruzalem. Chwała im! Chwała im! Chwała im!
O to ci chodziło? Tak, w brzuchu tak dziwnie, nie? No. No i po ślubie rycerzy było niewielu, ale show był porządny, nie? Te motory, hakownice. Teraz jadę na salę weselną, tam też ma być jakiś pokaz walk rycerskich i chyba taniec nie na róże, tylko taniec z ogniem. O, taniec z ogniem ma być. Chociaż kurde, ciekawe jakby wyglądał taniec na róże na weselu. Jeszcze takiej atrakcji nie widziałem, to mogłoby być dobre. Ej, co tam, co tam? <laughs>
Siema. Cześć, hej.
Można pomachać, tak. To jest pan Sławomir tutaj. <laughs> Cześć.
Siema.
Siema.
Można już.
Do szefa?
Tak, dla szefa kazał mi. Tak.
Kontrola jakości.
No, no, no.
Drodzy Państwo, i są i oni, nasza młoda para, proszę Państwa. Później, po tej niespodziance, oczywiście, kochani rodzice, przywitają młodą parę po staropolsku, po weselnemu, chlebem i solą. Teraz wspomniana niespodzianka, więc jeszcze raz wielkie, wielkie brawa na młode pary! Pan młody przenosi swoją kochaną żonę przez próg. I pan słusznie!
Ogólnie to na dzień dzisiejszy, na jeden dzień możemy przyjąć dwie imprezy, czyli jednego dnia mogę przyjąć zlecenie na dwa wesela. Na jedno zawsze jadę ja, na pierwsze, a na drugie na przykład jedzie Tomek.
Już można tańczyć.
I dzisiaj jest taki dzień właśnie, że mamy dwa wesela i na tych weselach będą gwiazdy, bo u Tomka na weselu gra dzisiaj Enej. Enej, panowie są gośćmi, ale też będą dawać koncert, jakiś tam set dwa zagrają. A na moim weselu są <laughs> Twoi Wodzireje i jest Sławek. Na jednym weselu gra Enej, na drugim gra Sławomir. A co tam z tym Enejem? No zobaczmy, jak ten Enej gra. Także teraz przenosimy się do Omega Hotel w Olsztynie i gra Enej.
Dobra, teraz wy! Dobry dzień, tu twoje radio, hello, hello!
A tu się co robi?
To akurat kanał, który działa, więc nie radziłbym.
A.
Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote.
I oczywiście wszyscy ręce w górę, dopingujemy naszą panią młodą. Żeby to był pierwszy wybór.
I uwaga, rzucamy! Jest. I muzyka stop!
I ja już w samochodzie. Do Mrągowa mam jakieś 20 parę kilometrów, z Mrągowa mam jakieś 60. Bardzo fajne wesele. Nowo wybrana para młoda, to było ustawione. Pan młody, nowy pan młody złapał muchę. Potem panna młoda, ta prawdziwa, wręczyła wiązankę swojej siostrze, a tam klęczał pan młody z pierścionkiem. Nie wiem dlaczego, ale strasznie mnie to wzruszyło, poruszyło. To było bardzo miłe, takie naprawdę wywołało wiele emocji w ludziach, we mnie. Nie wiem, jakoś tak się poczułem fajnie, <laughs> że to widziałem, że w tym uczestniczę, że jestem jakby częścią tej historii, która się kiedyś tam potoczy dalej. A na razie tyle, no dobre <laughs> i złe, żegnam się i na razie. I cieszę się, że udało mi się nagrać ten odcinek i go zmontować. Trzymajcie się, siema!